Cześć, witajcie w kolejnej krótkiej Mobzilli. Miałem na chwilę odpocząć od słuchawek, ale wpadły mi w ręce takie naprawdę ciekawe, ciekawe, bo świecące. Zanim Wam opowiem, o co chodzi, zajmijmy się podstawami. To jest akcesorium przewodowe, więc tradycyjne, dostępne tylko w złotym kolorze i trochę szkoda. Myślę, że w czarnym wariancie robiłoby jeszcze większe wrażenie. Nie ma elementów z metalu, całość jest wykonana z plastiku poprawnej, nieporywającej jakości. To jest twarde, pomalowane tworzywo, istnieje więc ryzyko, że się po jakimś czasie porysuje albo zacznie złazić farba. Spasowanie elementów też nie jest jakieś super i koniec końców dodocool E L wygląda dość tanio. Przewód ma złoty rdzeń z przezroczystą otoczką dookoła, jest dość elastyczny, ale nie na tyle, żeby się łatwo plątał, wręcz przeciwnie. Bliżej samych słuchawek jest jeszcze dodatkowa warstwa, sztywniejsza i ona jest wyprofilowana tak, żeby kable zakładało się za ucho. Ja tego nie lubię, to nie jest dla mnie specjalnie wygodne, natomiast muszę się zgodzić z tym, że bardzo praktyczne wtedy, kiedy chcecie używać tego gadżetu i jednocześnie biegać albo ćwiczyć. Zresztą producent zapewnia, że te słuchawki są odporne na pot czy zawilgocenie. Urządzenie ma dwa piloty. Pierwszy położony wyżej ma mikrofon i służy do odbierania i kończenia połączeń. Przy okazji mogę wspomnieć, że przez dodocool rozmawia się przyjemnie. Da się także przy jego pomocy sterować muzyką. Jedno wciśnięcie pauzuje odtwarzanie, dwa to przeskok do kolejnej piosenki, a trzy do poprzedniej. Cała magia urządzenia związana jest jednak z tym drugim pilotem położonym znacznie niżej. Na nim znajdziecie jeden przycisk i kiedy go wciśniecie na trzy sekundy, to przewód słuchawek się zaświeci. I muszę przyznać, ten bajer robi na mnie wrażenie. To po prostu fajnie wygląda. W kabelku umieszczony jest przewód elektroluminescencyjny od tego dolnego pilota w górę i to on świeci. W ciemnościach efekt jest naprawdę szałowy. Zauważam jednak, że kolorów nie da się zmienić, niebieski to jedyna opcja. A druga sprawa jest taka, że ten przewód E L jest widoczny tylko z jednej strony, więc może się niefortunnie obrócić i będzie go słabo widać. Trik działa w dwóch trybach, przełączanych trzykrotnym kliknięciem klawisza na pilocie, ciągłego świecenia, i to uważam za sensowniejsze, lub migania w rytm muzyki, natomiast według mnie to wygląda, jakby coś się po prostu popsuło. W tej dolnej bazie znajdziecie także port micro U S B do ładowania, bo ono jest konieczne. Wtyk jest odsłonięty, więc podejrzewam, że zapewnienia o odporności na wilgoć są mocno na wyrost, a bateria wystarcza na mniej więcej dwie do dwóch i pół godziny ciągłego świecenia. Rozczarowujący jest niestety czas ładowania, ono trwa niemal tyle samo, dwie godziny jak nic. Wypada oczywiście także wspomnieć o jakości odtwarzanego dźwięku i ona wypada gdzieś na granicy pomiędzy ok a dobrze. Słuchawki lepiej radzą sobie z wysokimi tonami, jeśli lubicie mocny bas, trzeba go będzie dołożyć korektorem w waszym telefonie. Można być z nich zadowolonym, ale jednak konkretne gatunki muzyki będą brzmiały lepiej niż inne. Na plus dobra izolacja dźwięków z otoczenia. W zestawie są oczywiście nakładki w trzech rozmiarach. Polecam je dopasować, tak żeby nie wchodziły Wam ani za płytko, ani zbyt głęboko, bo od tego także będzie zależeć to, jaki dźwięk usłyszycie. Jest także krótki kabelek micro U S B. Podsumowując, zupełnie szczerze mam mieszane uczucia w stosunku do tych słuchawek, dlatego że rzeczywiście podoba mi się ten bajer ze świeceniem, to jest efektowne i fajnie się prezentuje, natomiast niestety konstrukcja tego gadżetu jest przeciętna, nie podoba mi się również ten złoty kolor, uważam, że wygląda tandetnie, no i jakość odtwarzanego dźwięku jest na jakąś czwórkę z minusem, nic więcej. W związku z tym, jeżeli chcecie kupić te słuchawki, to chyba tylko dlatego, że podoba Wam się ten bajer z tym światłem. Natomiast musicie wiedzieć, że trzeba na taki gadżecik wydać około dwadzieścia dolarów. Możecie go znaleźć gdzieś tam w zagranicznych sklepach.
Ale mam też dobrą wiadomość, te słuchawki, które właśnie przetestowałem, mogę Wam oddać w konkursie, mnie nie będą potrzebne. W związku z tym, jeżeli chcecie je wygrać, to oczywiście zapraszam. Trzeba zrobić trzy rzeczy: polubić ten odcinek, zasubskrybować kanał i trzeba wpisać do komentarza rym do słowa na przykład światło. To nie będzie łatwe, więc przeszukajcie słowniki. Konkurs oczywiście jak zawsze potrwa siedem dni. Oczywiście jak zawsze wybieram zwycięzcę na chybił trafił. A więcej szczegółów znajdziecie w opisie, więc możecie sobie przeskrolować na dół. Jeżeli odcinek Wam się podobał, niezależnie od tego, czy bierzecie udział w konkursie, zostawcie po sobie łapkę w górę. Możecie też oczywiście zasubskrybować kanał, także po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Dziękuję Wam za obejrzenie tej krótkiej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!